Cześć, tutaj Derxid i w końcu doczekaliśmy się nowej serii z Minecrafta. Jest to Minecraft Skyblock. E, Strona serwera jest w opisie, jednakże trzeba, trzeba aktywować konto S M S-em. On chyba wynosi dwa albo trzy coś złote z groszami. Dobra, e, i tworzymy wyspę. Wyspa utworzona i tyle, teraz teleportujemy sobie. Yy, dobra. Jeszcze muszę chwilę. Dobra, nieważne. Tworzymy na początek generator kobla. Hmm. Tak. Nie, o, już myślałam, że przypadnie. Czekajcie. To chyba tak powinno być. Nie. Dobra, niech będzie tak. Wyspy dookoła widzę. Nie. Już chyba tutaj powinno być. No też, tak mi się wydaje. O, tu. Dobra, działa. Ech, teraz zetniemy drzewko. Drzewko. I trzeba będzie zabezpieczyć lawę, żebyśmy nie wpadli czasem. Dobra, zrobimy workbencha. I może sobie on stać. No niech stoi tutaj. Jeszcze trochę kijaków. Kijaków. Boże, jak ja gadam. I zabieramy się za kopanie kobla.
Tak, pod wodą mam trochę będzie trwało, ale nie mam. Możecie w komentarzach dodawać swoje pomysły na wideo, jako wideo odpowiedzi swoje pomysły do generatora kobla. Postaram się obejrzeć i w którymś odcinku może nam się uda jeden z nich zbudować. Tak, ten serwer ma ogólnie mm, na spawnie jest sklepik, gdzie możemy się udać i do jednej, jed, w jednym pomieszczeniu jest, jest funkcja, gdzie możemy sprzedawać nasze, no załóżmy nawet tego cobblestone'a, a w drugim kupować takie najpotrzebniejsze przedmioty. Więc jak będziemy mieli naz-, nazbyt kobla, ale wątpię, bo nie znoszę kopać. W ogóle dlaczego nie zmienię kilofa? Dostałem S M S a, ale okej, nieważne. Mm. Dobra. I wiecie co, może zrobię cięcie, żeby was nie zanudzać. Jak będziemy mieli odpowiednie kobla. Chociaż nie, mam pomysł. To będzie odcinek wstępny, nie będę za dużo nim robił. Zrobimy generator kobla. Zbierzemy wszystko sadzonkę. Chociaż chyba jedną mamy w skrzynce. Jest, dobra, nieważne, ale zbierzemy sadzonkę, posadzimy. I to było, to będzie odcinek wstępny. Nie ma sadzonki. Dobra, mniejsze, posadzimy to. O, to jest, to był odcinek wstępny. Na, w następnym odcinku będę miał już trochę kobla. W następnym będziemy powiększać wyspę. Zabezpieczymy. Chociaż zabezpieczyć możemy już teraz? Możemy, dobra. To zabezpieczymy lawę, żeby nie wpaść. I okej. I do zobaczenia w następnym odcinku. <gasps> Co to jest? Dobra. Trzymajcie się, pa pa.